Koronawirus pokrzyżował plany wielu firmom, w tym firmom z branży paliwowej. Anwim, operator sieci stacji paliw Moya, chce realizować dalej swoją strategię i otwierać nowe placówki. Naszym gościem jest pan Rafał Pietresina, prezes Anwim S A, operatora sieci stacji paliw Moya. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, jak stacje Moya radzą sobie w dobie koronawirusa?
Panie redaktorze, oczywiście tak jak cały, cała gospodarka, widzimy zastój w tym, w naszym biznesie. Oczywiście cała gospodarka spowolniła, ludzie pozostali w domu, a więc ruch samochodów zmniejszył się znacząco, co oczywiście przełożyło się bezpośrednio na sprzedaż paliw, na sprzedaż na sklepach, na gastronomię. No i widzimy tu znaczne tąpnięcie w, w tych, w tych obszarach, jeżeli chodzi o nasze stacje.
A polska, polska gospodarka powoli już jest odmrażana. Czy widzą państwo, że te, ten ruch zaczyna się zwiększać, czy jakieś światełko w tunelu pojawia się w branży?
Oczywiście to jest widoczne, dlatego że widzimy też, sami jesteśmy uczestnikami tego życia codziennego, widzimy, że tych samochodów na drogach jest coraz więcej, pojawiły się w pewnym momencie nawet, że tak powiem, utęsknione korki, bo w momencie, kiedy, kiedy one się, kiedy one znikły, było to trochę przerażające wręcz, ta pustka na drogach. Więc pierwszy korek jak się pojawił, byłem wręcz zadowolony. Więc tak, widzimy tą, tą, tą zmianę, powoli się wraca to, ta rzeczywistość do tej normalności. Oczywiście będziemy się musieli z tym mierzyć jeszcze przez długie miesiące, zakładając, że taka normalna rzeczywistość nie, nie nastąpi zbyt szybko. Natomiast tak, różnicę widzimy znaczącą, dlatego że w tych pierwszych tygodniach od połowy marca, w kwietniu, no spadki na sprzedaży w paliwach, w detalicznej sprzedaży to było kilkadziesiąt procent, powyżej dwudziestu, bliżej trzydziestu. Teraz już znacząco się to podniosło, ale jest, jest jeszcze duża różnica pomiędzy tym, co, co obserwowaliśmy jakby w porównaniu rok do roku. Ta, ta rzeczywistość jeszcze nie wróciła do, do tego, co mieliśmy rok temu.
Panie prezesie, a jaka może być ta druga połowa roku dwa tysiące dwudziestego? No i kiedy możemy wrócić do normalności, kiedy państwa biznes wróci do normalności?
Wie pan, to trudne pytanie, dlatego że znaczącym elementem w odpowiedzi do, na to pytanie jest fakt, czy będziemy mieć do czynienia z nawrotem wirusa i z dodatkowymi obostrzeniami na jesień tego roku. No bo to takie prawdopodobieństwo istnieje, komunikaty tego rodzaju gdzieś tam się pojawiają.
Więc e, odpowiedź nie jest jednoznaczna. Musieli, musimy założenia jakieś przyjąć, nie? Bo jeżeli się pojawi coś na nowo, no to jest to nieprzewidywalne. Natomiast jeżeli się okaże, że nie, rzeczywistość na jesień nie będzie taka, jakbyśmy sobie oczekiwali, gdyby tego wirusa nie było.
A jak zmieniły się stacje paliw MOYA w dobie koronawirusa? No bo teraz mamy szereg obostrzeń sanitarnych, wymagania sanepidu, jeśli chodzi o płyty z pleksji, płyny do, do dezynfekcji.
Zdecydowanie musieliśmy przede wszystkim zadbać o bezpieczeństwo naszych klientów, ale naszych pracowników. Oczywiście wszystkie obostrzenia, które wynikały z przepisów Głównego Inspektoratu Sanitarnego, zastosowaliśmy, może nawet coś więcej. Zabezpieczyliśmy naszych pracowników właśnie środkami bezpieczeństwa, czyli wspomnianymi pleksji, dostarczyliśmy im płyny dezynfekujące, maseczki, wedle wyboru czy przyłbice, rękawiczki ochronne, ale oczywiście zadbaliśmy również o naszych klientów, dlatego oni też do dyspozycji mieli również płyny dezynfekujące, mieli rękawiczki jednorazowe, co jest bardzo ważne przy tankowaniu, przy dystrybutorze, ale również w sklepie. W tym najgorszym okresie oczywiście były obostrzenia dotyczące ilości osób, które w sklepie się znajdowały, czyli wszystkie te standardowe tematy, które były, że tak powiem, wytycznymi z rządowymi. Do tego oczywiście było ograniczenia sprzedaży przede wszystkim gastronomii, prawda? W pierwszym okresie praktycznie żeśmy zatrzymali tą sprzedaż gastronomiczną, bo nie wiedzieliśmy, z, z czym się tak naprawdę mierzymy. Potem stopniowo uruchamialiśmy, no teraz już zgodnie z możliwościami, które mamy, możemy tą gastronomię sprzedawać. Oczywiście przy zachowaniu odpowiednich środków bezpieczeństwa możemy jedną również konsumować te posiłki na miejscu przy zachowaniu odpowiedniego, odpowiedniej odległości, odpowiednich zasad bezpieczeństwa.
Panie prezesie, u Państwa w biznesie dużo się dzieje. Mimo epidemii koronawirusa cały czas starają się Państwo realizować swoją strategię, no, ambitną strategię, nie ma, nie ma co ukrywać. Otwierają Państwo kolejne stacje paliw. Jakie są plany dalszego rozwoju?
Może był taki przestój miesiąc, półtorej, wynikający przede wszystkim z obostrzeń, które spowodowane były na przykład ograniczeniami w pozwoleniach na budowy, w pozwoleniach na użytkowania, w procedurach administracyjnych, ale to było tak naprawdę przejściowe. Jeżeli chodzi o nasz plan rozwoju, w żaden sposób on się nie zmienił. Te komunikaty, które gdzieś tam w mediach istnieją, że te minimum trzysta pięćdziesiąt stacji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to jest absolutnie plan minimum, który, w którym zmierzamy. Potwierdzam, że jesteśmy najbardziej dynamicznie rozwijającą się siecią w Polsce. To jest rząd wielkości około czterdziestu do pięćdziesięciu stacji rocznie i tym, tym trybem, tym trybem chcemy dalej, dalej iść i dalej się rozwijać.
Panie prezesie, mówiąc minimum, zachęcił mnie pan do zadania pytania o maksimum. <laughs> Czy mają Państwo gdzieś ten, ten, ten górny limit?
Założenia na dzisiaj są minimum i tego chciałbym się trzymać, bo rzeczywistość zawsze może być różna. Taki jest nasz plan i takie są nasze założenia. Niech tak zostanie.
A jak pan postrzega sytuację w branży, jeśli chodzi o, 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 o Polskę? Jakie są obecnie największe wyzwania i zagrożenia?
Jeżeli chodzi o Polskę, to tutaj mamy do czynienia z, z dwoma podmiotami, którzy, które w dość znaczący sposób y, tworzą duopol tak naprawdę na rynku. Nie wiemy jeszcze jak długo, dlatego że mamy tę świadomość, że toczy się postępowanie przed Komisją Europejską w ramach fuzji Orlenu z Lotosem, więc wkrótce możemy mieć jeden podmiot, więc mierzymy się z dużymi, ogromnymi podmiotami krajowymi oraz wieloma sieciami koncernów zagranicznych na polskim rynku, ale powiem szczerze, że bardzo dobrze sobie dajemy radę w tej rzeczywistości. Odgrywamy już, myślę, że znaczącą rolę, jeżeli chodzi o sieci stacji paliw w Polsce. Jesteśmy widoczni. Oczywiście standardy, które, <clears throat> które posiadamy, niczym nie odbiegają od tych największych graczy na rynku, a myślę, że mamy parę jeszcze dodatkowych zalet, które powodują, że jesteśmy dość charakterystyczni. Mam na myśli dość indywidualne podejście do klienta, stworzenie pewnej atmosfery swojskości na stacjach, pewnej atmosfery bycia w miejscu, w którym się lubi być. To jest może różnica, gdzie polska firma, gdzie zarząd jest bardzo blisko tego biznesu, przekłada to tak naprawdę na, na tą rzeczywistość, gdzie klient może zobaczyć różnicę, zakładając, że wszystkie standardy, obsługa, oferta jest bardzo zbliżona do tych największych graczy.
No właśnie, trochę pan uprzedził moje kolejne pytanie, jak sobie radzić z tymi państwowymi gigantami, no i też z firmami z zagranicy.
Ten rynek jest trudny, konkurencja jest bardzo duża, no i konkurenci na tym rynku są, że tak powiem, godni uznania, bo to tak jak powiedziałem, bardzo duże dwie polskie firmy i szereg zagranicznych koncernów, które w Polsce funkcjonują.
Panie prezesie, a jak sobie radzą e, państwa partnerzy franczyzowi?
E, oczywiście mówiąc o spadkach sprzedaży w, w dobie koronawirusa, miałem na myśli całą sieć, więc tak samo jak i nas ta redukcja sprzedaży, czy to w, w paliwach, czy to w pozapaliwowych e, asortymencie dotknęła ich również, dlatego staramy się ich wspierać, oczywiście merytorycznie, będąc w stałej komunikacji z nimi, przesyłając im informacje o zasadach funkcjonowania, wytyczne do tych zasad, o, o podstawy prawne do tego, żeby byli na bieżąco zorientowani, ale również staramy się ich wesprzeć w takim ekonomicznym wymiarze, redukując im opłatę franczyzową na ten okres przejściowy trzech miesięcy, gdzie każdy grosz w tej dobie kryzysu takiego ekonomicznego trochę powiedzmy, bo każdy z nas miał trochę kłopotów z tym związanych, na pewno jest jakąś pomocą dla nich, żeby im wesprzeć w tym trudnym okresie.
Panie prezesie, a jak pan postrzega temat elektromobilności, no bo dużo się o tym w Polsce ostatnio mówi, też oczywiście w ten cały e, projekt są zaangażowane stacje paliw, na których to do, docelowo mają być punkty ładowania tych samochodów, no, których za dużo jeszcze w Polsce nie ma, no ale jednak ten kierunek jest gdzieś tam wytyczony jako przyszłościowy.
Faktycznie te trendy, które obserwujemy, no, pokazują pewien, pewną a, linię działania, jakiś kierunek, którym to wszystko może pójść. Natomiast jeżeli chodzi o Polskę, oczywiście Polska się różni w znaczący sposób od tego, co się dzieje w Europie. Na dzisiaj, jeżeli chcielibyśmy się jakoś oprzeć na jakichś cyfrach, mamy około jedenastu tysięcy zarejestrowanych samochodów elektrycznych, w tym plug and play, więc jakby dwojakiego rodzaju. Samych elektryków to, nie wiem, znacząco mniej, chyba połowa, przy dwudziestu trzech, czterech milionach samochodów osobowych, e, spalinowych tak naprawdę. Tak. Więc perspektywa pewnie rozwoju tego trendu, oczywiście mamy tą przejściowy temat, że pewnie niektórzy się zaczną zastanawiać, co się wydarzy przy cenach ropy, która, no tu jest kolejny temat.
No, ostatnio szaleje.
On ma związek przede wszystkim z konfliktem pomiędzy Arabią Saudyjską i Rosją i kwestią ograniczeń w wydobyciu. Na to się nało-, bo to była pierwsza dekada marca, na to się nałożyła, nałożył koronawirus. Szacunki są nawet, że to jest, to stanowiło około trzydzieści procent redukcji zapotrzebowania na rynku, na rynku paliw, więc te wszystkie elementy spowodowały, że z poziomu zeszłego roku sześćdziesięciu siedemdziesięciu dolarów spadliśmy do dziewiętnastu w pewnym momencie dolarów, więc to wszystko ma wpływ też na rozwój elektromobilności. Natomiast no, teraz po tych dwóch, trzech miesiącach widzimy, że ropa już odbija dzisiaj na poziomie czterdziestu dwóch, ale to są wszystko elementy, które mają ścisły związek z, też z rozwojem elektromobilności, zakładając, że to jest krótkoterminowe, przejścio-, przejściowa taka sytuacja, no to ten trend dalej powinien się gdzieś tam, e, utrzymywać, że ta elektromobilność się będzie rozwijać. Natomiast te cyfry, których użyłem, jedenaście tysięcy versus dwadzieścia cztery miliony i dalszy pewnie przyrost, no to powiedzmy sobie, że gdyby nawet sto tysięcy samochodów rocznych przybywało w Polsce elektrycznych, no to perspektywa tego, że one przejmą jakby prym, to są dziesiątki lat do przodu tak naprawdę, no bo więc jeżeli pan pyta, no pewnie ten kierunek zostanie zachowany, natomiast jestem bardzo spokojny o, o to, że w Polsce zapotrzebowanie na tradycyjne paliwa i stacje będzie zachowane jeszcze przez długie, długie lata.
Panie prezesie, dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.